Mój piątkowy reset, czyli prosto z pracy w piżamkę. Piąteczek, wszyscy planują wyjścia. Ty planujesz jak najszybciej zamknąć drzwi mieszkania za sobą. Weekend z ludźmi? Może za tydzień, może za dwa. Na razie potrzebujesz czterdziestu ośmiu godzin bez udawania, bo ciągłe tłumaczenie tego świata na to, żebyśmy mogli w nim funkcjonować, jest niesamowicie wyczerpujące. Cały dzień działasz jak tłumacz na żywo, tylko że tłumaczysz własne myśli. Za dużo bodźców, za głośno, nie daje rady. Tłumaczenie. Ale dziś świetna atmosfera w pracy. Mam pomysł, muszę powiedzieć teraz. Nie, nie, czekaj, czekaj, nie przerywaj. Tłumaczenie. Prześlę uwagi mailem. osiem godzin ciągłej translacji, bez przerwy, bez odpoczynku. Casual Friday w pracy. Inni ładują baterie. Ty je drenujesz, próbując brać w tym udział. Inni relaksują się przy small talku. Ty podczas niego cierpisz. Kolejne przedstawienie. Kolejne minus dziesięć procent energii. To nie jest aspołeczność, to zarządzanie energią. Bo jak znajdziesz swojego człowieka, to rozmawiasz z nim godzinami. Następnym razem, gdy ktoś zapyta, czemu znowu siedzisz w domu? Pamiętaj, potrzebujesz dwóch dni bez tłumaczenia, żeby przeżyć pięć dni z tłumaczeniem. Piżama w piątek to nie kapitulacja, to strategia przetrwania.